Drodzy mieszkańcy, przed nami święta Bożego Narodzenia. Wszyscy chcielibyśmy, żebyśmy je spędzili radośnie i wesoło. Żeby to były zapamiętane święta. Żebyśmy je spędzili w gronie rodzinnym. Żeby nam niczego na naszych świątecznych stołach nie zabrakło. Życzymy Wam również nowego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, lepszego niż ten dwa tysiące dwudziesty drugi. Mamy nadzieję, że różnego rodzaju problemy gospodarcze znikną i będzie nam się żyło lepiej, wygodniej i łatwiej. Kochani, życzymy Wam wesołych świąt!